A na dworze śnieg. Zbieramy się, idziemy dzisiaj do pediatry. Jak nas przyjmie o ósmej, jesteśmy umówieni. Ola sobie pospisywała wszystkie czterdzieści osiem uwag.
Tak, pięćset.
Ile?
pięćset.
pięćset. Nie mamy spisane jakby swoje pytania odnośnie rozwoju tej maluszka. Lecimy niedaleko, aczkolwiek jest zimno, więc musimy podjechać samochodem, żeby nie małej nie przechłodzić. Zbieramy się, zobaczymy, co nam lekarz powie. Chciałem już kurtki zimowe pochować. Było piętnaście szesnaście ósma? Jeszcze za wcześnie?
Bo idziemy autem, tak?
Tak, samochodem. Znaczy bez znaczenia, bo czasowo myślę, że na to samo wyjdzie. Yy, było już szesnaście siedemnaście stopni, już siedzieliśmy na balkonie, prawie się opalaliśmy. A tu dzisiaj jest minus dwa, odczuwalna widzę minus sześć, osiem rano. Więc taka zmienna temperatura na wiosnę. Minus siedem teraz pokazuję. Dobra, za chwilę się ubieramy i lecimy, ale jeszcze chwila. Się pakujesz na, na jakiś wyjazd.
O.
Ale jakieś ubranko na zmianę trzeba mieć. U lekarza jakieś pieluchy zapasowe, kremik do smarowania. Co tam jeszcze wzięłaś? Kocyk?
Tak.
Kocyk na drogę.
Nie, nie kocyk.
Nie, kocyk nie, bo kocyk ma w tym, w nosidełku.
Samo odpadło.
Gdzie to znalazłaś? No tak się no ten, tak się martwiłaś. Czyli poczekaj, czyli to znaczy, że niedługo będziemy ją wrzucać do wanienki do pływania, tak? Dobra, bierzemy już nasze nosidełko. Przygotowujemy. No tak, bo ja kurtkę chciałem włożyć, a przy dziecko trzeba przygotować jeszcze. Malusia już gotowa. Jak po co ci numer? A, żeby zadzwonić.
Tak, no bo przecież na żądanie otworzył drzwi.
Mam gotowe, fajny ten kocyk jest. Teraz przynajmniej na zimne dni. Do przykrycia, akurat dostosowany do foteliku. Do fotelika.
On jest...
Po co ta wstążka? Mi nie wytłumaczyłaś.
Żeby nikt jej nie zauroczył.
Co to znaczy?
Żeby nie wyła jak głupia.
Żeby nikt jej nie zauroczył, żeby nie była jak głupia, co to znaczy?
Wyła, płakała.
A, wyła. To na razie działa wstążka?
Taki, za, taki zabobon.
<laughs> Dobra. Zbieramy się powoli. Zobaczmy, co tam u niej. Śpi gotowa. Idziemy? Idziemy.
Zasnęło.
Stresujesz się?
No chyba bardziej niż ona. A udało mi się nagrać ten, to jej takie charczenie takie jakby.
W nocy?
No więc...
Nie, ja myślę, że to jest jakieś takie naturalne, tylko nas to trochę dziwi. Jakby ktoś nam powiedział, że to jest naturalne i to jest tak normalnie występuje, to, to byśmy się takimi rzeczami nie stresowali.
Znaczy myślę, że to jest...
Bez potrzeby. Kurde, siedzimy w domu, takie ciepełko cały czas, nie? Ja byłem na zakupach, to było też w miarę ciepło, a dzisiaj już jest tak bardzo zimno. Jak tam z tyłu się wyrobię?
Wszędzie te parkingi teraz płatne, nie ma gdzie postawić nawet samochodu. Każdy parking płatny, każdy parking. Mało miejsca, dużo chętnych do parkowania. Jak tam maluch? Śpi? Opatulona, cieplutko to śpi.
O, zaraz będzie płacz pewnie.
No trochę płaczu będzie, jak ją położę na jakimś zimnym stole.
Ja myślę, że tak.
Pewnie tam taki mają przewijak, pewnie duży.
No, a wagę też będzie miała pani.
No to na wagę też na jakieś pielusze chyba ją położą.
Tak.
Zobaczymy. Czekamy chwilę, bo jesteśmy pierwsi, oni tam rano dezynfekują wszystko, wszystkie gabinety. Ja zaraz pójdę zobaczyć drzwi, czy są otwarte.
Nie, no nie są, bo pani kazała dzwonić, ale wszystko jest pozamykane na telefon.
No to która jest godzina?
Za trzy. Są za trzy minuty.
No to dzwonisz teraz, czy za trzy minuty?
Za trzy minuty o ósmej zadzwonię.
No dobra. Czekamy na wejście. Ty idziesz czy ja?
Może ty, ty jesteś bardziej opanowany.
Chyba że zapytasz, czy nas puszczą razem jednak wyjątkowo.
Nie wpuszczał. Powiedziała, że od razu powtarza chyba ze cztery razy, że, że tylko jedna osoba, jeden opiekun.
Że jedna osoba tylko. No dobra, no pójdziesz. No nie, no ty się bardziej orientujesz jako mama. Dopytać jeszcze, czy coś tam ma. Dzisiaj kąpiemy już w wannie, czy jeszcze nie?
Jak w wannie.
No, z pampuszkiem?
Nie, bo jeszcze tam się trochę ślimaczy.
Zapytaj o to. Czy już możemy do wody wkładać, czy jeszcze nie?
No, wydaje mi się, że nie, bo widziałam ten papier. Ale zapytam.
Czekamy, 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 czekamy. Idziemy, zaraz otworzą nam. Dobra, dasz sobie radę z nią? Weź ją tak przykryj porządnie, bo jest wiatr. Przykryj. Dobra, weź, trzymaj.
No.
Dasz sobie radę? Ale zimno. Postałem pięć minut, uszy zamarzły prawie. Bezpieczeństwo przede wszystkim widzę. <clears throat> Telefon. Panie wychodzą w maseczkach, w rękawicach. Tak jak wszędzie chyba teraz. Chyba nie ma już teraz wyjątków, nikogo więcej nie wpuszczają. A parking jest yy, bezpłatny dla, dla pacjentów tej przychodni. To jest prywatna przychodnia, ale przyjmuje na N F Z. Zresztą jakich mnóstwo teraz jest. No i co, czekam chwilę, myślę, że tak sobie dwadzieścia minut. Jak nie dłużej zejdzie z maluchem, zanim go rozbiorą, <clears throat> przygotują, poważą, zrobią wywiad. Nie wiem, ile taka wizyta może trwać pierwsza. Skierowania wypiszą, mama się wypyta o różne rzeczy. Także tak, ale fajnie, że się udało umówić, że jedna przychodnia nas przyjęła. No tak to wszędzie krzyczą, że nie ma przyjęć, tylko telefonicznie, teleporada. A tutaj nas przyjęli. Osobiście oczywiście <clears throat> Ola jak zadzwoniła, to, to najpierw był wywiad przez telefon, czy nie jeździła w ciągu, w ciągu tych trzech czterech dni za granicę, czy nikt nie wrócił z otoczenia za granicę, czy nie kontaktowała się z nikim za granicą. A i chyba pytali jeszcze przez telefon, dopytam jeszcze Oli, jak przyjdzie, jak nie zapomnę, czy jak tam w tym Świdniku, bo my w Świdniku rodziliśmy i, i też dokumenty tutaj na szczepienia przyszły ze Świdnika, bo zgłosiliśmy to przychodnie.
Trzeba zawsze zgłosić przychodni, jak się wychodzi ze szpitala, w którym ma, mają e, wysłać kartę szczepień. Czyli się wybiera taką jakąś poradnię, przychodnię i podaje się adres, oni to wysyłają kartę szczepień, to myślę, że około tygodnia trwa, albo nawet ponad tydzień, zanim to e, dojdzie. Dzisiaj żadnych szczepień nie będzie, bo jest za wcześnie, myślę, za jakieś dwa trzy tygodnie. Dopiero pierwszy, czy tam cztery tygodnie, chyba około sześciu tygodni. Mam nadzieję, że też się uda tutaj umówić na te szczepienia. Zaraz jeszcze Oli napiszę, w sumie właśnie tak, napiszę jej es em es-a, chociaż ona pewnie pamięta, ale, ale wolę dla pewności jej skrobnąć es em es-a, żeby się od razu umówiła na szczepienia, bo to jest dosyć ważne. W samochodzie się nie odczuwa tak tego zimna. Ta świnia to już chyba w ogóle nie pachnie. Trzeba jej się pozbyć chyba, tak. Chodź, świnko. Pójdziesz do śmietnika, świnko. No i tak, i do końca dnia dzisiaj jakby przesiadujemy w domu standardowo. Dopóki nie pozwolą gdzieś tam opuścić domu. Jeszcze dzisiaj, jutro jestem w, w domu z Olą i małą, a później już muszę chodzić do pracy. Dobra, info poszło. Znowu czekanie. No Ola powiedziała, że dopiero, znaczy napisałem już, że dopiero wypełnia jakieś dokumenty, a już minęło jakieś piętnaście minut. Bardzo im się nie śpieszy, bo tych wizyt pewnie też nie mają umówionych nie wiadomo ile. Ja mogę poczekać, a na spokojnie, o, telefon mi się rozładowuje. Na spokojnie, myślę, że dokładnie je sobie zbadają. Ja czekam dalej, przeglądam sobie statystyki na, na YouTubie. I dziwne rzeczy tutaj widzę. Nie wszystkie jeszcze ogarniam. Przy okazji też zapraszam na mojego Instagrama. Tam wrzucam sobie takie <clears throat> myślę, że fajne zdjęcia z wyjazdów, nie tylko z wyjazdów. Jeżeli macie ochotę, to wpadajcie, żeby zobaczyć, co ten Roberto tam sobie wrzuca. O, to fajne zdjęcie wyszło. A jak na Instagrama, to, to przy okazji możecie zajrzeć też na Facebooka. A na Facebooku jest dostępny mój profil e, zwykły, prywatny, strona jeszcze. Oprócz normalnego profilu jest dostępna grupa, grupa facebookowa i tutaj można się wymieniać różnymi informacjami na temat wyjazdów, fajnych miejsc w Polsce do odwiedzenia podczas wakacji. E, można wrzucać zdjęcia, jakieś linki, filmy. Także jeżeli ktoś ma ochotę albo czegoś szuka, to może sobie tutaj zajrzeć. <clears throat> No już trzydzieści minut sobie tak czekam, trochę długo, ale tak jak powiedziałem, mają dokładnie zbadać, niech dokładnie zbadają. W sumie samo rozbieranie, ubieranie to po pięć minut rozbieranie, pięć minut, pięć może przesadzam, dwie trzy minuty. Wypełnienie dokumentów, bo jesteśmy tutaj pierwszy raz. Aby tam wszystko było w porządku, to możemy nawet godzinę i dwie sobie tu postać. Przy okazji, e, tutaj z, w rogu filmu jest taki, taki znak wodny, można go kliknąć, jeżeli macie ochotę zasubskrybować, do czego bardzo zachęcam, bo widzę, że w statystykach jest sporo ludzi odwiedzających i oglądających, ale bez subskrypcji. Znaczy sporo, jest zdecydowana większość takich ludzi, a, A byłoby miło, gdyby taka subskrypcja była kliknięta. Wtedy ja mam więcej opcji na kanale udostępnionych.
No zostaw suba, no zostaw.
Zostało jeszcze kilka filmów z wyjazdu. Myślałem, że jak się mała urodzi, to po jakimś czasie będziemy sobie powoli już gdzieś tam wyjeżdżać i jakieś fajne miejsca wynajdywać w najbliższej okolicy na Lubelszczyźnie, ewentualnie tam lekko przy granicy Lubelszczyzny, ale no wszyscy wiemy, co się teraz dzieje, więc te wyjazdy mogą być bardzo ograniczone, albo może ich w ogóle nie być. Nikt nie jest w stanie powiedzieć, jak długo to potrwa, czy w tym roku się skończy, czy za miesiąc, za dwa, czy za trzy, czy w wakacje będzie już można gdzieś pojechać, nie wiadomo. Więc z tego też powodu zacząłem nagrywać e, takie codzienne życie z małą, żeby nie wypaść z, z wprawy. Idę się przejść na zewnątrz, bo już nie chcę mi się siedzieć w samochodzie, pomimo tego, że jest zimno. Złapię trochę świeżego powietrza. Idę na słoneczko. A co? Aj, jednak zimno. Wiatr jest nieprzyjemny. Nic się nie zmieniło, pomimo słońca. Nic się nie zmieniło. Och, nadal czekam. Już bodajże czterdzieści minut minęło. Ale jestem bardzo, bardzo cierpliwy. Ola mi napisała, że już wychodzą powoli. Także już koniec. pięćdziesiąt minut wizyta trwała. Tylko nie wiem, co miała na myśli. Czy już wychodzi, czy idzie do drzwi, czy już wychodzi, czy mało ubiera dopiero.
Ale tak już krzyczałam.
Wiesz, że nie ma łez.
Ale już tak krzyczałam, że całe oczka były mokre.
To długo ją badała. Badała wszystko?
Tak, osłuchała ją.
Wszystko dobrze?
Tak, osłuchowo jest dobrze, to charczenie jej włączałam, to powiedziała, że to jest przez brzuszek. Dała nam, e, powiedziała, że e, zmieniałam pieluszkę, bo miała takiego bączka.
Kupę zrobiła?
Powiedziała, że wzdyma ją strasznie i dała nam pelki, znaczy wiesz, kazała nam stosować, nie?
Ale dała ci kropelki, czy przepisała?
No przypisała.
To trzeba kupić w aptece od razu.
Nie, to najpierw ją, bo ona jest głodna strasznie. Najpierw ją...
Dobra, tu w aptece tutaj ile po drodze mamy? pięć minut i bez kupione kropelki, nie będziesz wychodziła potem.
Tak.
Dobra, jedziemy do apteki po jakieś kropelki i spadamy do, do mieszkania. Wszystko dobrze? Chodź. Chodź, ty moje szczęście malutkie, chodź. Jak było na badaniu?
Prawidłowo.
Dobrze? Tak? Dobra, jesteśmy w domu poniedziałek. Okazał się szczęśliwy. Z dzieciakiem wszystko dobrze, nic się nie dzieje. Tak?
Tak, i waży już więcej niż jak się urodziła.
Ile waży teraz?
Trzy osiemset.
trzy osiemset i trzy centymetry już urosła. Jak ona zmierzyła w ogóle wzrost?
Dwa.
dwa centymetry urosła. Jak ona zmierzyła, jak ona taka poskręcana?
Bo ona ją tak dokłada tutaj do karku, później do pupy i później nóżka na całą długość.
Czyli zlicza.
Och jej. Tak. Znaczy wiesz, centymetr sobie ten przekłada. Ale się podrapała, była taka zła.
Tyle na dzisiaj. Dzięki. Do następnego.